Wygrać im się uda, ucieszy się Smuda. Wygrać im się uda, ucieszy się Smuda. Hej! Koko, koko, euro spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym dopinajmy. Koko, koko, euro spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym dopinajmy. Orzełki biegajcie, żwawo po murawie, zdobywajcie gole i będzie po sprawie. Zdobywajcie gole i będzie po sprawie. Hej! Koko, koko, euro spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym dopinajmy. Koko, koko, euro spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym dopinajmy. Nie myśl sobie, bracie, że rady nie damy. Nie kłopocz się, siostro, my euro wygramy. Nie kłopocz się, siostro, my euro wygramy. Hej! Koko, koko, euro spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym dopinajmy. Koko, koko, euro spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym dopinajmy. Koko, koko, euro spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym dopinajmy.
Bo z kraju mataczy, to my Polacy. Bo z kraju bez pracy, to my Polacy. Tu żyjąc walczysz, to my Polacy. Wiesz co to znaczy? To my Polacy.
Bez wódki grymasy, to my Polacy. Stale bez kasy, to my Polacy. Wieczne cwaniaki, to my Polacy. Wiesz co to znaczy? To my Polacy.
Lubi nas niewielu, większość nienawidzi. Boją się wszyscy, w szczególności Żydzi.
Trybuny już prawie pełne. Miejmy nadzieję, że obie ekipy zafundują nam prawdziwy show. Zapraszamy do wspólnego oglądania. Kto będzie górą w dzisiejszym spotkaniu?
Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci. Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco. A przy mikrofonach czekają już Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy dziś Państwa na mecz ligowy, czyli to, na czym polega piłka. Na trybunach gorąco. Wszyscy liczą tu dziś na niezapomniane. Teraz przed szansą. Uwaga, to jeszcze nie koniec zagrożenia. Łapie w końcu tę piłkę, tym razem już bez trudu. Ale wielkie brawa należą się zwłaszcza za tę pierwszą interwencję.
To prawda, naprawdę dużego kunsztu wymagała ta parada. Druga interwencja była już raczej formalnością.
Popatrzmy, tak zagra Madrid CFF od pierwszych minut. Zdecydowali się zagrać odważniej i stawiają na formację 1-3-4-3.
Współczesny futbol polega na płynnym przechodzeniu z obrony do ataku i odwrotnie, a takie ustawienie świetnie się do takiego stylu gry nadaje, choć wymaga niespożytych sił od zawodników. W każdym razie w teorii gwarantuje im to przewagę nad rywalem w każdej części boiska. Choć wszystko przerwijmy, bo jest groźna akcja.
Aj, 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 sytuację sam na sam trzeba wykorzystywać.
Ale należy strzelać przy takich okazjach z głową, a tutaj uderzenie było zdecydowanie na siłę.
Dzisiejsze spotkanie może być bardzo przykre dla zespołu gospodarzy, przynajmniej gdybyśmy opierali się na dotychczasowych występach obu drużyn.
No tak, mają linię obrony dziurawą jak ser szwajcarski. Tymczasem zespół gości dysponuje największą siłą rażenia w ataku. Teoretycznie zapowiada to srogie lanie dla tutejszych, ale może to będzie właśnie ten mecz, kiedy pokażą wszystkim, że liczby nie gra.
Broni, takimi strzałami nie zagrożą. Przesuwają się z piłką w strefie ofensywnej, mogą zagrozić bramce rywala. Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. Piłkarki Madrid CFF mają korzyść. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. I teraz centra w pole karne. I teraz spokojna interwencja po tej główce.
Rachityczny był ten strzał, nie zmusił bramkarza do wysiłku.
Bierze teraz na siebie ciężar gry. Może im dać prowadzenie! I zatrzymał to ładnie. Wracamy teraz do sytuacji sprzed chwili. Sędzia pokazuje żółtą kartkę za faul, przy którym zastosowana została wcześniej korzyść.
Dobra decyzja, szczególnie dla kibiców, którzy nie lubią ciągłego przerywania gry.
Wrzuca piłkę przed bramkę. Niedobre to dośrodkowanie z rożnego. Ekipa przeciwna sobie radzi. O, i to był książkowy odbiór piłki. Wbiega teraz odważnie w wolne przestrzenie na boku boiska. Chyba nie najlepszym pomysłem był strzał z ostrego kąta. Lepsze efekty dałoby dogranie do nadbiegających partnerów.
Też tak uważam, tak byłoby pewnie łatwiej skutecznie wykończyć tę akcję. No ale to zawodnik podejmuje decyzję na boisku.
Coraz bliżej pole karne, obrona musi mieć się na baczności. O, to musi wpaść! 1-0! Następne gole są chyba tylko kwestią czasu.
Teraz już nie będzie wyrachowania, zacznie się regularna wymiana ciosów, na którą zresztą bardzo liczymy. Teraz możemy zobaczyć to wszystko na powtórkach. Warto też zapytać, co się stało z linią obrony, że pozwoliła na taki rajd, ale nie odbierajmy zasług przy zdobyciu tej bramki. Brawo!
No to mamy 1-0. Out po tej udanej interwencji. Poszedł odważnie do przodu, obrońcy jakby zaskoczeni. Uwaga, świetne prostopadłe podanie. Uwaga, okazja! No i błyskawicznie kolejny raz trafiają do siatki. Drużyna przeciwna wydaje się rozbita.
Co to było za uderzenie? Zobaczmy to jeszcze raz. Piłka z całą siłą, jak rakieta poleciała w stronę bramki. Wobec takiej siły nikt nie miałby szans.
No to mamy 2-0. Nie było wiele przerw, więc tylko minuta doliczona. Czy to wykorzysta? Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
Daleka piłka z rogu. Ten gwizdek oznacza koniec pierwszej połowy. Na razie górą zespół gości.
Tomku, na pewno ten wynik nie dziwi. Prowadzą wysoko, ale w końcu strzelają jak dotąd najwięcej bramek w lidze. Mam wrażenie, że gra sprawia im po prostu przyjemność, a jeszcze większą przyjemność daje.
No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Zabiera teraz czystą piłkę przeciwnikowi. Właśnie tak powinno się wprowadzać piłkę pod bramkę rywala. Ale ten obiecujący atak kończy się stratą. Zawodniczki Levante wyraźnie chcą poszukać swojej szansy. Są blisko bramki. Aj, co za zmarnowana sytuacja! Było naprawdę blisko bramki, ale co tu się stało?
Przyłożył bardzo mocno, chyba zbyt mocno, bo zamiast siły potrzeba tu było precyzji.
Madryt CFF traci piłkę. Ależ teraz będzie okazja! To nie koniec! Co tu się dzieje? 3 gole przewagi! Powoli mogą zacząć świętować.
Spójrzmy jeszcze raz na tę indywidualną akcję zakończoną golem. Naprawdę piękny rajd. Ręce same się składają do oklasków, a głowa od razu podpowiada, że choć solą futbolu jest gra zespołowa, to takie indywidualne popisy to piłkarski miód.
Po tym golu już 3-0. Wciąż prowadzi piłkę. Cóż za rozczarowanie. Akcja zapowiadała się naprawdę ciekawie, ale strata piłki przekreśliła wszystko. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. Prosta strata, no i niestety po kontrze.
No i co? Zamiast posiadania strata. Wypieszczone podanie. Ma miejsce. Popatrzmy, co z tego wyniknie. Kosmos! Co tu się dzieje? Znowu gol! A zatem 4 bramki przewagi.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. Niby prosta sytuacja, ale wykończyć też trzeba umieć. Tym razem udaje się to bez problemu i mamy skuteczne wykończenie piekielnym strzałem, po którym nie ma czego zbierać.
Mamy już zatem 4-0. No i po ataku zagrożenie minęło. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Rusza do przodu skrzydłem, ma sporo przestrzeni. Co wyjdzie z dośrodkowania? Ojej, niby całkiem niezła główka, no ale jakie zagrożenie może przynieść niecelna próba z daleka. Będzie zmiana w drużynie Madrid CFF. Ekipa gości przyjechała tu i poszła jak po swoje. Mecz jest już w zasadzie rozstrzygnięty, mimo że na zegarze zostało parę minut.
Co tu dużo mówić, oglądamy w ich wykonaniu fantastyczny mecz i aż szkoda, że on się już kończy, bo taki koncert piłkarskiego kunsztu okraszony tyloma bramkami chciałoby się oglądać jeszcze długo.
Ma przed sobą sporo miejsca, może zaatakować skrzydłem. Bramkarz bez najmniejszych problemów.
Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. Okazja, jak marzenie! Jak on to zrobił? Niesamowite!
Atakujący robił co mógł, strzelił całkiem nieźle, ale i tak bramkarz nakrył go czapką. Znakomita interwencja, to musi dodawać pewności siebie.
Teraz z rogu na 11 metr. Niestety, usłyszeliśmy ostatni gwizdek, a to oznacza, że goście zabiorą do domu komplet oczek.
Czy kogokolwiek taki wynik dziwi? Absolutnie nie powinien. Ekipa gości strzela w tym sezonie najwięcej bramek ze wszystkich, a tym razem podejmował ją zespół z najgorszą w lidze obroną. Wysoka wygrana potwierdza ich świetną dyspozycję, a także to, że każde spotkanie traktują równie poważnie.
Dziękujemy za rozmowę. Kibice z pewnością chętnie poznają opinię. Dziękujemy bardzo.
Głos kraju mataczy, to my Polacy.